Się na mnie patrzysz, czerwoniasty.
Śmieciu.
<laughs> Wykrzywiacie mordę do przodu.
Jesteście kurwa spierdoleni.
Siemaneczko, ziomeczki, witam was na kanale Pogromcy Wykałaczek. Rozsiądźcie się wygodnie, wskakujcie w swoje sandałki i zapraszam do oglądania.
Let's go. Witamy, witamy.
Dobra, w końcu.
Lecimy, lecimy!
No, także tytułem wstępu mapa, miasto, jakiś pedał z pistoletem.
W gierce, najlepszej gierce, aha.
Właśnie.
W najlepszej gierce Devour, oczywiście, jakby ktoś nie wiedział.
Pentagon.
Będziemy rozwalać sobie chłopa rewolwerem.
Oczywiście.
Dokładnie, to jest taki...
Albo on rozwali nas.
Nie, raczej to jest niemożliwe.
Dobra panowie, dawajcie paliwa od razu. Tą strategią co ostatnio.
No więc paliwa, ja idę po kluczyk elegancko.
A i dawajcie zapałki na te koła.
Ogółem witamy na rozpoczęciu kanału. Mamy nadzieję, że się elegancko przyjmie,
Bez kitu.
Właśnie, pierwszy film, pierwszy film.
nie?
No zamknij się tym pianinem.
Pierwszy film, mam nadzieję, że będzie wam się podobać. <laughs> Ja tu coś mówię, człowieku. A to ja.
No bo...
Wziąłeś klucz?
Nie.
Bo ja aktywowaliśmy go z Redpidem przez przypadek.
Ty, serio? Jego się pianinem aktywuje.
A, no, jego się tutaj aktywuje.
Teraz mi to mówisz?
Nie wiedziałeś?
Nie.
O, mam klucz do klucza. O, kurczę!
Nie no.
Za oknem mi przeleciał.
Ale on teraz jeszcze nie będzie ten strzelał, nie?
Co?
Będzie już.
Będzie?
Będzie, ale rzadko. On nic, ale on tylko... No, nie pamiętam. Wiem, że
A bo on
Jak będziesz Adamem i
kogoś zestrzelił.
strzela,
podchodził pod niego, to tak.
Nie krzycz tak, Redpid.
bo on...
Chodźcie, chodźcie, chodźcie panowie.
A, sorry.
Ja idę do kościół otworzyć.
No czekaj jeszcze, bo on chyba ładuje i nie strzela po prostu teraz.
No, ale...
No czekaj jeszcze, nie wiem. Spokojnie.
Ja już otworzyłem. No,
No nie wiem, jesteś
O, paliwo.
no ale przy okazji...
debilem.
No ale tu się nic nie aktywuje. A nie, aktywuje się.
Klucz tu jest.
<laughs> Aktywował się.
Strzela jebany gdzieś. Chuj wie co.
No, u mnie jest, u mnie.
Nie wiem.
No właśnie zauważyłem.
Ale on nie atakuje teraz.
Ale strzela.
No to niech se strzela, to podniesiemy osobę, którą zestrzeli.
Kurwił się.
No ale weźcie...
O, klucz.
A, ale duchy się respią teraz.
Co?
Tutaj przy kopalni. Ale dobra.
Siema, łysy. Łysy, łysy,
Chuj, nieważne.
Ty.
do dupy są te twoje ptysie.
<laughs>
Ej ty, a salon to jest tam, gdzie on grał na tym pianinie?
Tak, no.
Nie wiem, ja mam do sklepu spożywczego.
To jest jedyny dom, jedyne pomieszczenie, do którego nie ma drzwi.
O klucz. W banku. A gdzie jest bank?
Ty, duch.
Duch, Jezu.
Bank.
Zapomniałem, że tam są duchy.
Myślę, że to on. Myślę, że to rewolwerowiec.
Też myślałem, że to rewolwerowy jest takim... Co jest?
A nie no, jak tak mówisz.
Dobra, mamy 6 paliw. Trzeba jeszcze 4.
Może ta latarka ma tak mały zasięg. Skacze z dachu. A gdzie była kopalnia?
Potem nie wiem gdzieś.
Bo ja dalej
Ja w
A ja w kopalni
nie wiem.
kopalni już zostawiłem.
już otworzyłem.
Już zostawiłem tam.
Jest zapałka, no jest zapałka w kopalni.
Kurwa, czekam, coś kliknąłem, nie wiem, co się stało. A chyba jeden kliknąłem.
Kopalnia już jest gotowa, a mamy w kościele wszystkie te paliwa?
Tak.
Nie, 6.
Ja idę z paliwem.
To ja niosę jeszcze.
No, 3, 9 już mamy w sumie. Bo ja też doniosłem wy. No to jeszcze jedno.
Ja jeszcze muszę salon otworzyć.
Dobra, ta gra jest tak świetna, bo nie ma ograniczonego sprintu.
Jeszcze muszę salon otworzyć.
A po co cię...
Coś jest skryte.
To jest sklep spożywczy.
Jak człowieku tutaj i tak przeciwnik jest szybszy od ciebie, to po co mówisz?
Wiem, ale do poruszania się po mapie.
<laughs> Znaczy potem jest. <clears throat> Szedłem
A, faktycznie.
O, jest.
losowo, znalazłem przez przypadek.
Masz tego. <clears throat>
On stoi przede mną. Dzień dobry.
Albo tutaj.
O kurwa!
Jebany.
Nie! Strzela do mnie! No nie!
<laughs>
Czemu on mnie na hita zabił? On tu łazi przy salonie.
Zabił się?
No bo nie wiem.
No, Redpid już jest tego, Redpid już tutaj pobija rekordy wszystkie możliwe, nie?
Chciałem się z kolegą przywitać, no co?
Gość nas nie atakuje, a ten jeszcze żyje, nie?
Kurwa, on do mnie idzie.
No bo on strzela do nas, a nie nas atakuje, to co innego.
Ale parkiera tu zawaliłem.
Ale nie wiem, czemu ty przy nim się
O!
Ty, a gdzie jest sklep odzieżowy?
Kolega ma mnie gdzieś.
A, bo on nas ma gdzieś.
On po prostu cię nie lubi i tyle.
Tu? No.
W środku tutaj.
Klucz, czemu nie wziąłeś klucza, Piotrze?
W magazynie, ja nie wiem czy...
Dosłownie w środku.
Gdzie jest ten?
Gdzie ten tu?
Co ty robisz? Redpid! Tutaj, tutaj, tutaj.
A, to ja jestem!
Ma ktoś klucz do odzieżowego?
Otworzyłem właśnie.
Co za jakaś karta?
Chodźcie tu, chodźcie tu.
A nie, to książka.
Ej, gdzie jest skład broni? To jest skład broni?
Kolego.
Do dupy są te twoje ptysie.
To są te twoje wtysie.
Siema, siema. Jejku, ale mu trochę twarz wykręciło.
O, dobra. Weź się te księgi poroznoście może.
Zamknąłem go. No co mnie otwierasz?
Gdzie jest...
Wow.
O, tu jest pistolet, dobra.
Ej, mam książkę z jakimś kapelutem.
No taki sympatyczny pan się wydaje naprawdę.
To wiem, gdzie jest kapelut. Redpid, chodź za mną.
<laughs> Piękny kapelut.
Clothing? To jest closed shop czy inny?
Tu jest kapelut, to jest kapelut, tutaj.
Ile macie kluczy?
To jest kapelut.
Ile macie kluczy? Ile macie kluczy?
Ja mam jeden klucz.
Ja już nie mam żadnego.
Ale razem z zużytymi, razem ze zużytymi.
No to ja mam raz, dwa, pięć.
Ja mam...
Ja jeden, to 6. Ile to masz, Adam?
Ja też jeden. Dobra, chyba mamy wszystko, chuj, możemy podpalać.
O, bateria!
<coughs> No to dawajcie, ja idę już.
Dobra, lecimy, panowie.
Najwyżej będzie przypał.
No to czekajcie.
Ej, bo mnie duch
I chuj.
Ty doktor jest, no.
gryzie po jajach.
Ej, no świecisz mi po oczach. Zjebę.
Ej, to nie wiem, ja też mam odpalać książkę, czy co?
<laughs> No to przepraszam.
Ja już odpaliłem.
Bo ja mam obok siebie.
Ale raczej je wszystkie naraz trzeba.
Dobra, GG.
Kto za mną chodzi?
On.
No ty!
A. <laughs>
Dobra, tego się nie da Pentagonu użyć.
A w kopalni jest księga już, czy nie?
Tak, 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 wszystko jest.
No co G, no to ja już mogę iść do kościółka.
G,
No, nie.
Zapałem.
no to ja nie, no jak G to okej.
No,
A ile jest książek?
G miało być, ale G też.
G też pasuje.
Nie w tą stronę, Piotr. Wiru.
czekaj, ja sobie wezmę medkida może do łapy, żebym coś niósł chociaż.
Cyk. Ja mam księgę już.
No, uwaliłem się wodą.
Dobra, to chodźcie.
Aj, niefortunna sytuacja, naprawdę.
Idziemy.
Tu nic nie ma.
Bo bratek niefortunnie trzyma pistolet, ja chyba bym się od niego odsunął delikatnie.
Ja też.
No zawsze chyba trzyma pistolet.
Chyba tak.
<clears throat> Dobra, już bałem się tak.
Ja się zamknę w domu.
Zamknij się.
No Rapid, myślę, że to jest super pomysł.
Aha.
Ale...
Zamknąć się możesz, Redpid akurat.
Nie, Petr jest
<laughs>
Teraz mi jest przykro.
toxic akurat.
Gdzie moje zapałki?
Nie no, przepraszam.
Petr jest toxic, Petr jest toxic. Albo odwrót.
Kurwa, mam księgę i strzela do mnie jebany.
Nie strzela do ciebie?
No i dostałem.
<laughs> Ha, Adam zginął.
Dostałem.
Dobra, super.
To weź Rapid, weź apteczkę i tego, podnieś go i chodźcie spalić.
Rapid weźmie, mamy po księdze.
Spalmy te...
Ale ja nie mam księgi.
No to weź Medkida i podnieś Adama.
No to spalimy cztery, bo może się po prostu nie aktywują.
To weź tego, to weź Medkida i odsuć Adama, odsuć.
Kradnę jego książkę. Nie no, żartuję.
Nie, to jest taki głupi. On jest tak głupi, kurwa.
Ale odsuć go.
Masz...
Ale weź go Rezi, no.
Ale nie ma medkida nigdzie.
No to...
Gdzie jest med?
Nie mogę.
Szukam medkida, cicho siedź tam.
Myślałem, że duch nie
Ale no to panowie, no to znajdźmy tą księgę, a nie pierdolimy, bo ona nie może się zrespić, ona musi być.
No ale może się nie...
Księgi są wszystkie, księgi są, tylko nie są aktywne.
Nie. Zawsze po... A.
Co to za dźwięk? A to Adam.
Przeładować.
<laughs> Wiem, no przecież widziałem go.
Ziomek tu idzie.
Pojebane w niego. Ale człowieku nie wiem, a przecież ja jeszcze widziałem w chuj tych medkidów.
Nie widziałem
A!
O, kolega tu idzie, zmywam się stąd.
medkida nigdzie. Idzie.
Ty!
Nie wiem.
Ty!
Się wjebał jak...
Komu
Ty, on przenika
Jak do siebie.
podwaliłem szafę?
przez drzwi.
<laughs> Jak do siebie, człowieku.
Czekaj, Adam, no już ci próbuję pomóc.
Jackowi wbił. O, jest medkit. Idę Adamcia podnieść.
Daj, bo on mi przyszedł obok szofy.
Chodźcie. Dobra, ja już idę do kościoła.
Siedzisz w szafie, w fajfusie.
Co tam jest, początek czy koniec?
A ty gdzie poszedłeś, Rapid?
Adam, co ty za... Rezować Adama.
Idź po tą księgę szybko, żeby duchy nie zajebały i spierdalamy z tego obłąkanego miasta.
O shit.
No właśnie taki jest plan.
Kolega jest w magazynie ogółem, nie? Chyba nie, co to jest?
Dobra, chodźcie, idziecie do kościoła? Chodźcie już do kościoła.
Tego pentagramu nie można użyć, znaczy pentagonu nie można użyć.
Gdzie są moje ciastka?
Wiesz co, ja mam problem taki, że on mi stoi pod drzwiami i nie mam jak wyjść.
Mama powiedziała, że mam ciastka i chuj.
No właśnie, jeszcze się wpiął.
No w dupie go miej, no. O kurwa.
Teraz nie mogę go mieć gdzieś.
Już?
Co się stało?
Paliliście go? Znaczy książkę?
Ty... To on się zrage'ował?
No.
Tak.
On czasami się denerwuje tak losowo, ale...
Dobra, ej. No Piotr, chodź tu, bo czekamy
Jezus. No nie
Wypełniłem
tylko na ciebie.
mogę, bo on biega mi przed szafą.
rzeczy w środku.
Przecież czekamy tylko na ciebie.
Właśnie go widziałem w szafie.
A go widziałeś? Z tobą siedział.
Oczywiście.
Zapałki.
To zazdrosny Redpid?
Nie.
No, Rapid by chciał sam siedzieć.
Tak, ja
Rapid by chciał sam siedzieć.
Koza.
Ja też bym chciał akurat, nie ukrywam.
Bardzo chętnie.
Ale ma wynże.
Miejsce się jeszcze znajdzie, panowie, nie?
Ty.
Ej, to Adam jest taką bestią.
Nóż w tym.
Adam jest taką bestią, że jak ja na niego zaświecił ufałką, to on by człowiek zginął.
To co za ciołek. Ej, rzeczywiście speed jest zwiększony.
Esku, nie zrozumiałem twojego rizu, ale miło mi.
I jest.
Pa, pa, pa.
Ha, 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 ha.
Nice, nice.
O kurwa.
Wypadł z barku, Jarku. S?
Dobra, no jarajcie.
Dobra, palcie księgę, no! Palcie księgę!
Ja palę, palę. 7 życzeń spełni
Jebany.
No, jest dobrze, jest dobrze.
się.
No świećcie na niego!
Jak ty
Wiecie. No wiecie, że trzeba zostać.
Świecę na niego.
Wiem.
Kogo zrobię? Redpid to do niego nie...
Dobra, postawiłem, spierdalamy.
Ale po co?
Dobrze jest.
Po co? Jak możemy odpalić?
Jaraj, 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 jaraj.
Ale weź go podnieś ktoś tym medkidem.
Adam, podnieś mnie.
A nie, bo on do tego Rimsu wywaliło go.
Czekaj, tylko muszę duchy zabić. Ale szybko, szybko to zrobię.
Ty, wlazłem w ognisko i dostałem obrażenia. To coś dziwnego po prostu. Dobra, zmywamy się panowie, zmywamy się.
Dobra, postawiłem, spierdalamy.
Czekaj! Zrezuję się zaraz.
Ty dupy.
Dobra, jestem. Jestem na dachu tego.
Mam aptekę, idę do ciebie.
Na dachu hotelu.
Ale mi serducho bije, ja jebie.
Idę po jakąś księgę.
Ja mam księgę, ja mam aptekę.
Ty, bo on chciał mnie...
Trzeba strzelił do kogoś.
Ja wbiegłem na niego przez przypadek. Ty, bo zapomniałem, że ten speed mój jest na niego bezużyteczny, bo on będzie do mnie szczylał.
No właśnie.
No ale jak jesteś postrzelony, to i tak chyba szybciej, nie?
No ale to i tak za wolno, nie?
Ale i tak za wolno, i tak cię strzeli drugi raz.
O kurde, ty! Ty on skoczył obok mnie! To on mnie goni.
Dobra, panowie, palę kolejną księgę, w sensie nie palę, tylko księgę nową robię.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Robić? Robić
Strzela do Jacka.
No odpalaj, odpalaj, bo to i tak nic tam nie robi.
nie ma sensu chyba.
Ja co, chodź.
Pomóż, bo on będzie mnie strzelał.
<laughs> Ale nic mu nie zrobię.
On do mnie strzelał. On mi próbował snajpę dać.
Co to jest?
Z rewolwera.
Ale on zgubił nas, zgubił nas.
Dobra, to jeszcze 3 księgi jakbyśmy sobie ogarnęli, to byśmy mieli już 7 na od razu.
Dobra.
Ty to zobaczysz?
O, kolega chyba.
Idzie, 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 idzie.
Rapid!
Idzie po kogoś do szeryfa idzie.
<laughs> Piotrze!
A nie, do mnie idzie, do mnie idzie.
Jestem u szeryfa.
Do mnie idzie, goni mnie.
Jestem u szeryfa w szafie.
<laughs> Piotrze!
Poszedł sobie.
Goni mnie ta pizda. Goni mnie cały czas.
A. <laughs>
Strzelił do mnie.
Ale trafił się?
Dobrze jest, dobrze jest.
Tak, trafił mnie.
Coś w backroomsach?
Ale nie zabił cię.
Dobra, Redpid, chodź szybko tą księgę i spierdalamy. Do szeryfa szybko, Redpid.
No goni mnie ten śmieć.
No Redpid, do szeryfa!
Zablokowałem się na jakimś ulanym czymś.
Jakby kurwa nie miał do roboty.
Nie, jest u mnie!
No wiem, bo już mnie zostawił.
A, ale mnie nie zostawił i to postrzelił mnie.
Jacek, idę do ciebie.
Ale Piotra idzie, ja jestem człowiek obok ciebie.
Ja sobie radzę.
Zesrał się, dobra.
Piotr, gdzie ty jesteś i co ty robisz?
Biegnę do Nie ma.
Nie masz księgi? Czemu nie masz księgi?
No bo mnie goni cały czas. A nie ma nigdzie aktywnego tego.
Dobra, chuj. Chuj z Rapidem.
Czekaj,
<laughs> Walić go! A ty masz książkę?
<laughs> Ja mam.
ja mam książkę.
No to biegnij.
Pięknie.
Biegnij po niego.
Mówiłem, że spadłem dostanie.
Piotr, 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 weź tu jako nasza mięsarma.
Ja?
For real.
Tak.
Ja mam książkę w łapie.
Ja tu kameruję, jestem kameraman.
Ja też.
Jesteś kameraman?
Ja tu nie mogę.
I ten, weź go świeć, Piotr, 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 weź.
Ale nie ma go, ale nie ma go.
Aaaa, hi, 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 ha.
No ale jak to będzie, to go świeć.
Ej, bo wpadłem, znowu wlazłem w ogień.
Jaram już, jaram, jaram, leję, leję, ja, leję.
Ja następny daję książkę. Zresztą w sumie nikt nie ma.
Dobra. Ja trzymam paliwo cały czas, więc ja będę leciał.
Dawaj.
Ej, bo panowie, mamy gościa.
O kurwa.
Kurde!
Mamy gościa, ale ja tylko świecę.
Redpid, szybko, Redpid! Redpid, szybko!
Daję książkę.
Pal się. A ja spierdalam.
Dobra, panowie.
O, dzięki.
Ja się przestraszyłem.
Kurwa, no zamknęliście te drzwi!
Ej, bo mnie do ogniska.
Zabił kogoś?
Mnie? No, ja wlazłem w niego.
Dobra, szybko, szybko, zrzucamy stąd!
Już się spalili.
Ale dostałem, panowie, ciasto jak masło.
Mam nadzieję, że jumpscare nie był za głośny, bo ja mam na fulla podgłośnione.
Haha. Ja mam wyciszone.
7 mam.
Zapomniałem, że mam wyciszone.
Tam gdzieś nobek.
Piotr, Piotr, a gdzie ty jesteś w ogóle?
No bo ja nie lubię głośnych dźwięków.
Ja jestem w backroomsach. Już idę.
Bo ja mam medkita dla ciebie.
Ja robię książkę. On mi tu wejdzie na 100%, na 1000% tu wejdzie.
Ty, bo on biega na dole. Biegnie gdzieś, a nie wiem gdzie.
Do mnie przybiegł. Czemu kurwa do mnie, jak ja nie żyję?
Zginąłem! Duchy mnie zabiły, pomóżcie!
No ale nikt nie żyje, stary.
No wy wszyscy nie żyjecie. Nie, wytrzymam. Ja mam książkę jeszcze.
Aha, Rapid. Rapid, Rapid, ja też mam książkę.
Ale jest przy mnie medkit jak coś.
No ja mam tu medkita. No walić tę książkę. Najwyżej ją zbierzemy.
Przy mnie biegał.
Idzie do mnie! GG! GG. Przybiegł do mnie.
Uj.
Nie, no bo Piotr trollował.
No bo Piotr wyszedł.
Piotr trollował.
Widzimy się zaraz, bo się wywaliśmy jak szmaty.
Ale ja bym szczerze nie wycinał tego.
Co?
Rapidos, ciebie.
Ja bym nie wycinał tej gry przegranej jednak.
Rapidos, Rapidos, tobie to można wyciąć chuja.
Aha, Jacku, jesteś do bana.
Rol.
Jestem za. Dobra.
Welcome to Mercy, California.
Wiecie, że ja to wstawię, nie? O ucinaniu chuja.
Bardzo dobrze.
Dobra.
Może potem może założą zbiórkę jakąś.
Tu jest łatwo.
Kto ma do banku? Kto ma do banku?
Właśnie nie wiem, bo nikt nie ma.
Ma ktoś do banku?
Nikt nie ma chyba.
Nie.
O kurde!
Ej, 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 łysy, spokojnie, ała no! Łysy, kurwa. Łysy, ty... A, co za fiut, a ja cię lubiłem, a my się lubiliśmy, kolego, ja jestem obok Medkida. Ta, ja cię lubiłem, a ty mnie tak tutaj wydymałeś. Kurde, no już
Najgorzej akurat.
Dwóch ksiąg nam brakuje póki co.
nigdy więcej od ciebie ptysiów nie kupię.
No bo jeszcze słabe są tutaj.
Nie dość, że niedobre, to jeszcze do mnie szczelo.
No, duch mnie gryzie.
Nie, nie na górze.
O, jest faktycznie. Ej ty!
Łysy idzie.
Łysy, do dupy są te twoje ptysie.
Ej ty, a ty jesteś już gotowy.
Are you sure about that?
Tu jest magazyn, tu jest...
Gdzie ten storage?
KURDE! No, strzel do mnie!
Weź sobie księgę.
Łysy se poszedł.
Łysy!
Czy zabił cię?
Nie, nie trafił.
A. Ma cela jak baba z wesela.
Co za debil.
<laughs> Rapid.
Bo dochodź do tego storage'u.
No i szukam storage'u.
Ale czemu w storage'u jest otwarta skrzynka, a nie ma książki?
Zbrojowni? Czy jak to się nazywa?
Ale koks.
A no mam.
Ale...
Skład broni.
Ej
Skład broni.
Długo, długo taką
ty,
Dobra, Rapid.
formę?
jaką klatę ma?
<laughs> Długo taką formę kolega robił?
<laughs>
Kurde.
Idę na klatę.
Panowie, chodźcie tutaj do mnie, ja tutaj świecę, chodźcie, bo ja
Ale obserwację użytkownika.
Co? Co chcesz?
mam...
No panowie, uratuję was!
Ziomek...
Panowie, palcie, palcie książki, palcie książki.
Piotr, poświęć się, poświęć się.
Palcie, palcie książki, panowie! Żegnajcie!
Żegnaj, Piotrze.
Pierdol się, Piotr.
Aha! Dobra, nie, ja w tym momencie wstaję i idę ci zawalić, nie?
Dobra, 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 ale... Dobra, dołóż coś księgę teraz.
Srać. Dołóż się do ognia.
Leży pode mną, a to Rapid chyba.
Ja.
A masz medkida?
Nie, mam tylko kartkę.
Spoko, to kartą ci leczę.
Kartką mnie uleczy. Przykleisz mi kartkę na rany.
Mam medkida jak coś, ale mam też... O, zabił mnie.
Fuck.
Ej ty, ale duch ma księgę, czy ty miałeś, Adam?
Ja miałem. Jestem tam na tym podwyższeniu w kościele.
A gdzie ty jesteś?
Ale miałeś tam Redpida księgę?
No to idę po nią.
Tak.
Ale ty ją... Włożyłeś ją do tego ogniska, czy nie?
Nie, bo chłopie, on wbiegł do tego kościoła, nie wiem jak.
To ja jestem.
To wsadź ją szybko.
A gdzie ona jest?
No na górze!
Ty zadupcają, zakurwiam chłop. Jest, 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 jest w tym ognisku.
To i szybko wsadź.
No ale zarąbię mnie.
Dobrze.
Medkidów nigdzie nie ma, no. Nie, to są zapałki.
I kto nie żyje?
Nie.
Ja i Jacek chyba.
Nie, ja żyję.
Nie, ja...
A, no to ja i ty. Adamciu.
Nie wiem, ale te duchy? To jest, człowieku, jedna z gorszych rzeczy, jaka tu jest.
Bez kitu. Te duchy są prawie tak tragiczne jak pająki.
Prawda, no.
Jest to coś? Nie.
Biegnie tu.
Tu? Nie, nie tu.
Będę mówił, jak znajdę też.
Zginę, strzela do mnie, zabij.
On za szybko biega.
Piotr, wiesz, że sam zostałeś.
A.
Kurwa, jednej księgi nam brakuje, o chuj chodzi.
Jednej, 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 bo jedna leży w tym.
Ale duchy zawaliły wszystko.
Ale mnie zabiją duchy chyba. No. Ja pierdzielę.
Znowu.
Ale ja znowu będę miał tylko jednego deada. Bo ja teraz pierwszy raz deadłem w całej grze.
Ja znowu będę mieć najwięcej.
Mnie chyba tylko tak raz zabił.
O, znowu
O, kolejny ending.
A nie, nowy.
nowa animacja.
Ej.
Aj.
A nas nie poczęstował.
<laughs>
Łysy.
Łysy, słabe są te twoje w sensie. Opija zwycięstwo.
Ej, ale sobie na barku leżę, ja pierdzielę.
Nie mogę.
Dobra, panowie.
Próbowali. Ja jestem ciekawy tych statystyk na końcu. Nie no, ale to wszystko przez to, że sobie nie kupiłem tego ulepszenia, człowieku.
Tak, jasne.
No patrzcie to, nie wiem, ja tak gry kieruję. To jest chuj.
Dzięki za oglądanie i cześć.
No, no.
No siema, siema.
Siemano.